Nasadzenia poza torem.
Mam jeszcze jedno pytanie do pana.
Tak, słucham pana.
Tutaj u nas na tym odcinku, jak będzie zjazd na osiedle, po prawej stronie zaczynają się działki, prawda?
Tak.
Ile jest maksymalnie wejście na taką działkę? Bo wiemy, że maksymalnie po prostu ile tam wejdziecie na
Pokaże mi pan ten odcinek na planie, ja panu wzrokowo powiem.
O, widzi pan. Ja panu powiem, gdzie się zaczyna. Na zjeździe tutaj od razu do Bystrego, jak pan spojrzy po prawej stronie, to zaczynają się działki.
Nie, dalej,
Tu jak osiedle, dalej, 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 dalej.
Na wysokości osiedla.
Na wysokości osiedla.
Podejdzie, no pokażę.
Ale ja nie wiem, w którym miejscu to osiedle
Na mapie się nie zna.
Ja zaraz
Zobacz osiedle.
Tu zaczynamy. Tu jest tablica Giżycka. I jedziemy w stronę Staślin.
Tutaj macie ogrody działkowe są tu.
Tu, ale tylko, że to są, nie wiem jak to patrzeć.
Ale tutaj zaraz pan granicę pokaże. Prawda, to jest droga do tego, do Lipki należytej, to jest droga.
No to gdzieś o to tutaj o, właśnie między tymi drogami, co nie?
No, No.
Są działki. No i jak maksymalnie macie wejść w te działki?
Pas drogowy, tak?
Pas drogowy.
No już panu mówię. Ta zakreskowana część, ta krateczka, to jest istniejąca jezdnia. W stanie, znaczy tyle zajmuje, to jest ślad, bo już on zniknie, nie? Ale to jest ślad istniejącej jezdni. To do granicy pasa jest, tutaj jest skrzyżowanie, to o tym nie mówmy, nie? Bo to widzi pan, taki trapez się otwiera, nie? Ale generalnie to jest od 6 do 8 metrów. Od istniejącej krawędzi jezdni. Czyli nie jest to tak, nie jest to jakieś wielkie tam, ja mówiłem panu wcześniej, że są to niewielkie regulacje, które tylko pozwoliły przeprowadzić ciąg pieszy, bo tu jest ciąg pieszy projektowany.
Tam będzie właśnie jak rowerowa. Koniec działek. Jeszcze jak przechodzimy na
Jeszcze bardziej bogato niż pan mówi, bo ścieżka rowerowa po stronie południowej, a po stronie północnej dodatkowo ciąg pieszy. Dodatkowo ciąg pieszy. Będzie obustronny ciąg pieszy, tylko po jednej stronie będzie połączony z rowerami, a po drugiej tylko
Ciąg pieszo-rowerowy, żebyście się rozumieli, tam będzie można chodzić i jeździć rowerem.
Tak jest, więc uzyskacie Państwo parametry jak przejścia przez Bystry, jak w mieście. To taki przekrój jak w mieście.
Może ja jeszcze do tego tematu dopowiem, że w obecnym stanie, i panowie geodeci co mierzyli, to jest od istniejącego asfaltu, jest u mnie 11 metrów wjechany na działkę.
Proszę pana, Szczegóły, bo to nie jest idealna jakaś linia, tylko pewne, to jest krojenie geometrii wynikły pewne elementy, dlatego ten pas się, on jest równoległy do tej istniejącej krawędzi, on czasami się odchyla tego trapezu,
11 metrów. Także może tyle nie być.
Ale to jest ten rząd wielkości.
No bo ja zrozumiałem, że to droga robocza będzie. To.
Nie ma żadnej roboczej.
Bo te działki na pewno będą uchwycone. Także ogrodzenie działek na pewno trzeba będzie przestawić.
Może w pasie drogowym są.
Stan istniejący na pewno.
No.
Proszę pana, mam takie pytanie, gdzie, bo wiem, że zostanie przesunięty przystanek autobusowy w miejscowości Bystry, bo cały czas mówimy o miejscowości Bystry.
To mówię, u mnie jest 8 metrów na działce. No, one nikt ich tam nikt ich nie wyje.
Może pan pokazać, gdzie zostanie, skąd, gdzie będzie przystanek do Giżycka?
Przystanek autobusowy 1 jest zlokalizowany zaraz na początku, jak od strony Giżycka wjeżdżamy, po stronie lewej, czyli to jest dla wlotu w kierunku Giżycka, to jest tu.
Tak? I to jest...
Tu jest granica Giżycka,
To nie jest granica Giżycka, proszę pana.
ale umownie, no nie sprzeczajmy się o szczegóły.
Granica opracowania tego projektu. Nie łapmy się za słówka.
Umownie, tam załóżmy, zaczyna, kończy się inne opracowanie, tutaj wchodzi, który by to by jako opracowanie, jako obwodnica Giżycka.
Tak.
I zaraz na początku tego odcinka jest pierwsza zatoka autobusowa. Za skrzyżowaniem z tą drogą gminną pierwszą jest druga, czyli jest zgodnie z normatywem, bo zatoka powinna być za skrzyżowaniem.
Na oczyszczalni ścieków.
Nigdy nie wolno projektować zatok autobusowych, to z innych uwarunkowań BRD. Wynika bezpieczeństwa ruchu drogowego, że przed skrzyżowaniem nie wolno, tylko za skrzyżowaniem. I dlatego w najbliższych miejscach, gdzie było to możliwe, ta jest troszeczkę przesunięta w kierunku Giżycka, bo tu mieliśmy drogę gminną. Tu ją troszeczkę usunęliśmy, a ta druga jest zaraz przy skrzyżowaniu, blisko. Blisko siebie w sumie są te dwie zatoki.
Ja teraz mam pytanie, mogę tam podejść do...
Proszę bardzo.
Ja mieszkam mniej więcej, to jest droga ta do oczyszczalni, tak?
Tak jest.
Tu jest wysokość gimnazjum, dobrze ja kojarzę mniej więcej.
Tak, tak, tak.
Ta droga gminna, która jest naprzeciwko, tutaj, tutaj.
Tu jest jeszcze
I teraz mam pytanie, czy z Giżycka jadąc mogę skręcić sobie do, tak jak w tej chwili skręcam, czyli jadąc z tej strony tu, mniej więcej w tym miejscu.
W którym miejscu? Tu?
O tu. Bo tu jest droga ta, która prowadzi do Starego Bystrego, tak zwanego.
To jest pewnie o tej.
Tak. Mogę
To jest poza zasięgiem mojego opracowania.
Wynika z drugiego projektu.
To z drugiego projektu wynika.
To pani, o tu, o tej pani mogę powiedzieć, o tej nie.
Dobra, to w takim razie o tej.
Tak, dostanie pani lewoskręt nawet jeszcze. Całkowicie bezpieczny skręt.
No dobrze, to teraz pytanie do pani Czesi, bo pani Czesia tutaj jest specjalistką. Może mi pani powiedzieć, czy istnieje możliwość, żebym wjechała z miasta?
Zaraz dojdziemy do drugiego projektu. Skupmy się na tym jednym.
Dziękuję.
Ja na poprzednim spotkaniu zadałem panom pytanie, jaka jest przepustowość, przewidywana przepustowość tej drogi. No otrzymałem odpowiedź, że 30 tysięcy pojazdów na dobę. No i tak łatwo obliczyć, że to jest 20 pojazdów, niekoniecznie tirów, ale 20 pojazdów w ciągu minuty. Niech tam między te pojazdy ktoś wciśnie, komar tam nie wciśnie tego. Tam ani wyjechać, ani wjechać przy takim No to, a jak pan wyjedzie i wjedzie do miejscowości Bystry?
No ile samochodów teraz jeździ?
No jak?
Tyle samo będzie jeździło, ile teraz jeździ.
Teraz trzeba 10 minut czasami latem stać.
No a później przecież innej...
A później jak będzie jeden za drugim walił, co?
No skąd oni się wezmą? Przecież będzie jeździło tyle, ile teraz jeździ.
Tak?
No a skąd oni się wezmą ci nowi?
A białorusie tiry nie będą szły tędy?
A przecież to jest tak...
A tylko łomek będzie szedł.
Ale niech pan posłucha. Pan w ogóle nie porównuje stanu istniejącego z tym, co będzie. Bo otrzyma pan dwa ciągi piesze, w tym jeden pieszo-rowerowy, po obydwu stronach drogi, oddzielone od jezdni pasami zieleni. Co jeszcze więcej pan chce uzyskać? Co jeszcze więcej można uzyskać?
No ale przy takim natężeniu ruchu to musi być wiadukt i zjazd. Wiaduktem i się ma.
To czyli wie pan co, zrobi pan tu autostradę. O, wtedy tak będzie.
3 godziny stać, 3 godziny stać na wyjazd, czekać?
Autostrada, ma pan rację, by nie przeszła przez Bystry.
Wtedy będą wiadukty, zjazdy i tak dalej.
Ale nie, bo ma inne obwarowanie.
3 godziny stać na wyjazd, czekać? No tak, niestety, jak pójdzie takie natężenie ruchu, to chyba że policjanta zatrudnią
Nie ma możliwości, nie ma fizycznych możliwości przy pomocy ani geometrii, ani oznakowania zmniejszyć natężenia ruchu.
Lepiej.
Bo ono nie wynika z naszego widzimisię, tylko z autentycznych potrzeb regionu.
Proszę Państwa, ale naprawdę proszę o spokój.
Przepraszam bardzo, ale ja mam taką wątpliwość, bo ja odnoszę takie wrażenie, że pan cały czas jest na etapie takim, że przez Bystry będą dwie, znaczy droga będzie dwupasmowa w każdą stronę.
Jest Jest Mistrzostwa Europy, nie? W 12 będą. Weź pan za Łomżę jest w stronę Warszawy. Zobacz pan, jaka tam droga.
I być może stąd się bierze to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, co to znaczy
No, zobacz pan, jaka tam. Czemu tam pieniążki nie poszły, tylko tutaj raptem trzeba tu. No.
Nie dwupasowa.
droga dwujezdniowa, tak?
Tak.
Że to jest jedna jezdnia w jednym kierunku, a druga jezdnia w drugim kierunku.
A druga przedzielona
Proszę pana,
No.
wysepkami.
nie mylcie państwo pojęć. Droga dwupasowa to nie znaczy dwujezdniowa. Dwupasowa to dwa pasy ruchu. A droga dwujezdniowa ma minimum 4 pasy ruchu.
Poza tym, proszę Państwa, ale jeden taki drobiazg, bo Pan powiedział o maksymalnej przepustowości, tak? Ale to nie znaczy, że tą przepustowość osiągniemy, bo te pojazdy skądś muszą się wziąć. Jeżeli w tej chwili ruch mamy 5000 pojazdów, to nie znaczy, że po przebudowie, po wykonaniu tego projektu on wzrośnie 6 razy nagle, tak?
Jak się z Białorusią połączy, to przeżył.
To może później o tym porozmawiamy, dobrze?
Nie. Sama przebudowa drogi nie wpływa bezpośrednio na zwiększenie natężenia ruchu.
Panie dyrektorze, Łomża Łomża do Myszkowa.
Ale pan posłucha.
Jeździ pan, to wiadomo jaka tam droga.
To natężenie
Czemu tam pieniążki nie idą na tą drogę?
To pan się powinien cieszyć, że to się tą drogę przebudowuje, a nie inną.
ruchu, o którym mówimy, to generuje nie stan techniczny głównie drogi, a raczej zainwestowanie obustronne terenu, rozwój tego terenu, hipermarkety, osiedla wielkie mieszkaniowe.
Ja wiosną jechałem, to wiem jak to.
To są elementy, które generują zwiększone natężenie ruchu, a nie sama poprawa przekroju drogowego.
Proszę Państwa, czy są jeszcze